Teraz zobacz, kiedy ja wykonuję swoje działania marketingowe w oparciu o płatne reklamy i na przykład wypromuję sobie ten materiał na YouTubie, no to okaże się, że ja mogę dotrzeć do konkretnych właścicieli firm, którzy po prostu chcą się dowiedzieć, jaka to kurczę jest różnica pomiędzy banerem a płatną reklamą. Ja mogę to zrobić precyzyjnie. W momencie, w którym ubrałbym się tutaj w różowy kombinezon, zaczął pływać na jakichś flamingach, zresztą co niektórzy właściciele firm marketingowych robią i wydaje mi się, że to jest absolutnym błędem, ponieważ my, kiedy na kanale TikTokowym zaczęliśmy sobie śmieszkować, robić żarty, pojawiło się sporo wyświetleń, ale z tych wyświetleń pojawiali się nieodpowiedni klienci. I ci klienci w pewien sposób psuli biznes. Dlaczego? Dlatego, że my musieliśmy zaopiekować się kwalifikacją tych leadów, co powodowało, że musieliśmy na to poświęcić czas, środki. No i okazało się, że zamiast rozmawiać z konkretnymi firmami, to musieliśmy przesiewać no po prostu firmy, z którymi nie współpracujemy. I zastanów się, czy chciałbyś, żeby twój materiał nagle wystrzelił, miał milion wyświetleń i żeby odzywały się do ciebie nieodpowiednie osoby? Być może odpowiedziałeś bądź odpowiedziałaś, że tak, ale tu pojawia się kolejne zagrożenie i słuchaj uważnie. W momencie, w którym twój TikTok osiągnie milion wyświetleń, przyjdzie dużo klientów. Jak przyjdzie dużo klientów, no to potrzeba zatrudnić kolejne osoby. Jednak twoja sprzedaż była przypadkowa, a kolejny TikTok będzie miał tysiąc wyświetleń. I okazuje się, że nagle twój cały proces, twój cały model po prostu runie jak domek z kart. I okaże się, że musisz zwolnić ludzi i szukać znowu przemyślanego systemu do regularnego pozyskiwania klientów. I z tą myślą pozostawiam Cię, dziękuję za dzisiaj i do następnego odcinka.